W tym poradniku pokażę Ci, jak z takiego pełnego obrazu zwinietować sobie głowę i wstawić ją na tle innego filmiku. No to zaczynamy.
Now is the shotcut, guys. I'm trying to be fast as I can. Oj, sorry, po polsku nawet. No więc jest shotcut, teraz spróbujemy to pokazać szybko.
Co tu mamy? Normalnie, jeżeli jest cała ta pełna postać, to nie ma żadnego filtra. A jeżeli mamy tą głowę na górnej warstwie, na dolnej mamy podkład z filmem. Więc ta głowa jest zrobiona na trzech filtrach. Maska, Simple Shape, Size, Position and Rotate i lustro. Lustro nie jest tu konieczne, ale pokażę Wam, po co go wziąłem. Teraz poszczególne filtry. Mask, Simple Shape. Simple Shape to są takie maskowanie podstawowymi figurami, czyli okrąg, elipsa, trójkąt, kwadrat. Ja mam na tym filmiku wzięte na elipsę, ale możemy sobie wziąć na trójkącie lub na prostokącie. Ja pokażę Wam to winietowanie na prostokącie. Ustawiamy sobie poziom, pion i już mamy wycięty ten fragment filmu. Size, Position and Rotate pozwala nam przesunąć tą klatkę w odpowiednie miejsce i dzięki temu będziemy mieli tam, gdzie chcemy, na, żeby było widoczne to tło w odpowiednim miejscu, a postać tu, gdzie trzeba. Lustro przestawia nam z lewa na prawo ten obraz, żebym patrzył na miejsce tam, gdzie chcę pokazywać i przesłoniał sobie tylko to, co chcę pokazać, żeby oczy patrzyły tak jakby na ten ekran. A jeszcze tam jest filtr dolnoprzepustowy, żeby mi się dźwięk lepiej zgadzał. Tu jeszcze mamy przechyloną głowę. Jak oczywiście uzyskałem to w filtrze Size, Position and Rotate, przedstawiając sobie po prostu obracanie, tak żeby ta głowa nie zasłaniała mi tego, co chcę pokazać, bo tam trochę za dużo mi zasłaniała tam z boku, jak stała tako, więc wziąłem sobie ją, żeby była z boku zupełnie gdzieś z tyłu. No i musiałem to lustro dać, żeby ona patrzyła tak jakby na to, co tam pokazuję wam tu z tą strzałką. I to by było na tyle. Takie proste winietowanie, a w wielu filmach się bardzo przydaje. Dzięki za oglądanie, łapki w górę i sub narka.